No musiałam, no po prostu musiałam. Wpadłam do Lidla po świeże ciacho. Zobaczcie, jest dużo XXL, więcej oszczędności. Są specjalne działy, super ceny w Lidlu, żeby kupować sobie tanio. Zobaczcie, bułeczki popakowane, a jak nie chcecie popakowanych, to macie do wyboru, do koloru ciastka, cukierki, ciasteczka, bułeczki, rogaliki. Wybrałam sobie ciastko z budyniem i marmoladą oraz bułę z czekoladą. Kupuj, nie marnuj, bułki, chlebki, wszystko już zapakowane. I oczywiście asortyment cały do szkoły, no niestety wakacje się kończą, coraz bliżej początek roku szkolnego, a wiadomo, że te artykuły potrafią kosztować tonę. Więc każdy rodzic szuka oszczędności. No i kosmetyki, te boskie kosmetyki kolorowe, czerwone, zielone, niebieskie, dla dorosłych, dla dzieci. No ja w Lidlu naprawdę kocham kupować.